Witam w Akademii Gotowania. W programie będziemy przygotowywali potrawy, które są łatwe w przyrządzeniu, które będziemy mogli przygotować w domu razem z naszymi dziećmi, z naszymi pociechami. Ja nazywam się Stanisław Pacholski, a ze mną Gabrysia i Ducha. Dzisiaj przygotujemy bardzo łatwą rzecz. To jest to, co dzieci lubią, to, co gotowałem swoim...
Omlet.
A skąd wiesz? To, co gotowałem swoim córkom i zawsze one lubiły to. Zawsze w niedzielę, w sobotę musiałem koniecznie omlet mi zrobić. Omlet z pieczarkami, z szynką, z serem i do tego zawsze jakąś sałatkę musiałem wymyśleć, to koniecznie. Czy tam rzodkiewki, czy z ogórka, czy obojętnie, ale w każdym razie musiała być do tego jakaś sałatka. Będziemy potrzebowali do tego jajka, szynkę, taką piękną szyneczkę, ser, kiełki, pieczarki, kiełki lucerny to są.
Ser. Żelki.
Pierwszą rzeczą, co są najważniejsze rzeczy w kuchni, to jest nie rozbicie jajek.
Rozbicie jajek. Mycie rąk.
Oczywiście czyste ręce, czyste paznokcie i ostre noże.
Myłam. 4.
Ok, zaczynamy gotowanie. Najpierw musimy przygotować sobie pieczarki, które tutaj mam. Już wcześniej oczywiście muszą być opłukane. I te pieczarki przekroimy na pół, kroimy na takie plasterki. Ok. Odrobinę szczypiorku też weźmiemy. Włączamy płytę na moc, taki power, żeby był 7-stopniowy, nie wyższy, żeby nam się nic nie przypaliło. Dajemy troszeczkę oliwy. Oczywiście oliwa, jak wszyscy szefowie w programach kulinarnych zaznaczają, musi być extra virgin, czyli pierwszego tłoczenia, oliwa tak zwana dziewicza. I tak, mamy już pieczarki pokrojone, potrzebujemy do tego szynkę, do tego będziemy mieli dwa plasterki i już rzucamy na patelnię, ona nam się podsmaży.
Szynki. Ta szynka wygląda jak chmurka trochę.
Dobrze. Ona nam się podsmaży. W międzyczasie sobie ubijemy, a gdzieś miseczki miałem tutaj. Weźmiemy sobie,
Mogę ubić? Ja też mogę.
no pewnie, że sobie
Najpierw ja.
ubijecie sobie jajka. Roztrzepiecie dokładnie, żeby, proszę.
Mogę tą czynność zrobić. Wybicie jest bardzo ważne z tego względu, żeby gdzieś te jajko nam nie poszło z boku miski. Tylko ok. Zrobimy ten omlet z dwóch jajek. Popatrzcie, już szynka zaczyna nam skwierczeć. To już jest dobra oznaka, że coś się dzieje. Ta szynka musi nam się tak ładnie podsmażyć, podskwierczeć. Bierzemy ją sobie tutaj, już suwamy na bok. I teraz dodajemy te pieczarki, które wcześniej pokroiliśmy.
Proszę pana.
Mamy tutaj również nasz ogródek, w którym mamy i świeżą bazylię, i oregano.
Ile pan już pracuje jako zawód kucharza?
Jako kucharz, wiesz ile?
Tak.
Powiem Ci szczerze, że jak sobie pomyślę, że ja tyle lat wytrzymałem w kuchni, to aż się sam sobie dziwię. 40 ponad lat gotuję. Jestem zawodowym kucharzem. A zaczynałem gotować tak jak wy. Miałem 10 lat, 11 i teraz te jajka, które mamy roztrzepane, musimy dodać sól. Tutaj mamy sól, ale to wiesz co, tak dosłownie minimalnie, żeby nam się nie przesolił. Ops, tyle wystarczy. Mam nadzieję, że będzie zjadliwy. No i pieprz ziołowy. Pieprz ziołowy jest to troszeczkę inna przyprawa jak pieprz tradycyjny czarny. Jest to mieszanka ziół. Tak nazywa się pieprz ziołowy, ale w zasadzie to nie jest pieprz, to jest po prostu mieszanka ziół. No i już bierzemy na mocniejszy pałę. No i teraz bardzo ważna czynność. Jajka, które już dodaliśmy szybko na patelnię, widzicie, nam się rozprowadziły pięknie. Już zaczyna się ten proces smażenia. Więc tutaj jeszcze troszeczkę zwiększymy tą naszą moc na ósemkę, no i smażymy. I bardzo ważne jest to, żebyśmy zwrócili uwagę na to, żeby on nie za bardzo się od spodu przysmażył, z tego względu, że musimy go przewrócić na drugą stronę i na tą stronę, która jest mniej podsmażona, położymy ser. Ser najlepiej taki, żeby był pikantny, żółty ser, żeby on był, czuć, żeby był taki wyrazisty dosyć, tak? Ponieważ jajka są delikatne w smaku, więc tutaj szynka i ten ser podkreślą smak tego omletu.
Musimy podkreślić ten ser.
Ok? O, zobaczcie, no jest. No i słuchajcie, uda się? No się udało, przepięknie. No i teraz dodajemy tutaj
Ale dobre.
Ślinka mi cieknie.
ser.
Każdemu leci ślinka.
Kładziemy, tak.
Ok.
Aż mi ślinka leci.
No, a jak mi? Już się nie mogę doczekać, kiedy spróbujemy.
Ja też. I mizerię zrobimy.
I no coś takiego. Mizery, coś takiego, ale nie w plasterkach, tylko w taką kosteczkę pokroimy ogórka i zrobimy taką sałatkę.
Wiem. Bardzo lubię mizerię.
Takiej wielkości kostkę.
Mogę wymieszać. Ja wymieszam.
Oczywiście jeszcze odrobinę będziemy szczypiorku, no bo szczypiorek to musi być.
Ja też. Szczypiorku. Podkreśli smak.
Tak, troszeczkę nam da posmak cebulki, tak? Weźmiemy do tego sobie pomidory cherry.
Pomidorki.
Mamy już tą sałatkę gotową. Teraz weźmiemy ją sobie, przełożymy do miseczki i do tego użyjemy odrobinę oliwy i zrobimy taki lekki, lekki sos śmietanowy.
Oliwy. Mogę zrobić coś śmietanowy?
Śmietanowy z bazylią.
To ja chcę zrobić. Lubię bazylię.
Razem zrobimy tak. O, piękne takie listki bazylii weźmiemy. Tą bazylię troszeczkę tutaj weźmiemy, dodamy w takich listkach, żeby nam się ładnie, fajnie, tak?
Niam.
Niam, niam, niam. Troszeczkę natki pietruszki również.
I pokroimy.
Tak. O, natki pietruszki tutaj do środka. Do tego troszeczkę odrobimy śmietany.
Śmietany.
Nie za dużo, żeby nie było za bardzo śmietanowo, bo nie każdy to lubi. Proszę bardzo. Łyżka i proszę to ładnie wymieszać.
Degustować.
Troszeczkę soli jeszcze damy, wiesz? Troszeczkę minimalnie soli damy. O, żeby nam się, o tak delikatnie. Danie już mamy gotowe. Mamy sałatkę. Gabrysia nam przepyszną, przepiękną sałatkę zrobiła. Do tej sałatki jeszcze sobie weźmiemy, dodamy przepyszną, tutaj mamy sałatę rzymską, taką filigranową, taką jak ducha.
Moja ulubiona.
Dobra? Sałata rzymska jest taką specyficzną sałatą, która ma smak cykorii troszeczkę, jest taka gorzkawa, prawda? Położymy sobie na talerzu. Tak?
Sałatka.
O, damy tutaj tą przepyszną sałatę. Ten omlet położymy sobie na desce.
Spokojnie, dobra. No,
Popatrzcie. O.
I przekroimy.
Tak.
Odstawimy patelnię i weźmiemy sobie, zrobimy takie, o, takie kawałeczki. No i pierwsza degustacja, Gabrysia degustuje ten omlet, czy jest dobry. Okej. No jak?
Pycha.
Pycha? Poważnie?
Mhm.
Ale prawdę mówisz, czy nie? No to super, to się bardzo cieszę.
Chyba proszę tata, żeby mi taki robił w domu.
Żeby ci to...
I degustacja.
I do tego piękną jakąś nateczkę pietruszki położymy, tak do dekoracji, tak na ozdobę, proszę bardzo.
Tak na ozdobę.
O.
No.
I omlet może już być serwowany tatusiowi, mamusi, dziadkowi, babci. W dzisiejszym programie to już wszystko. Przepis dzisiejszego dnia znajdziecie w internecie.